Dzisiaj w studiu Radia Zet Gold w Giżycku mamy reprezentantów klubu Masters Giżycko. Trzy generacje właściwie, trzy pokolenia. <laughs> Dzisiaj w naszym studiu Janek Konstantynowicz, najmłodszy, Piotr Kozioł
Witam.
Witam.
i Wojciech Iwaszkiewicz. Dzień dobry.
Również witam.
Masters Giżycko za sobą ma już rozgrywki ligowe, które mogliśmy śledzić także u nas w Giżycku na naszym lodowisku. Finał tego turnieju całej ligi odbył się w Białymstoku w ostatni weekend. I cóż, na tym turnieju tak średnio się nam powiodło. Spadliśmy na czwarte miejsce w tabeli. Dodam, że zwyciężyła drużyna S T H Siedlce, drugie miejsce A D H Białystok, a trzecie Iceman Mińsk Mazowiecki. Może zacznę od najstarszego w tym gronie. Panie Wojtku, to jak pan ocenia całą tą ligę? No może na ten ostatni turniej nie, nie będziemy aż tak mocno <laughs> go analizować i patrzeć, bo tam, bo tam no, jednak konkurencja chyba była zbyt, zbyt duża.
Zaczęło się bardzo dobrze, bo u siebie wygraliśmy dwa mecze i z Siedlcami wygraliśmy i z Mińskiem. Byliśmy wiceliderem tabeli, później pojechaliśmy do Siedlec na turniej i tam w zasadzie można powiedzieć pechowo straciliśmy punkty w meczu z Mińskiem, bo wygrywaliśmy jeden zero, później zremisowaliśmy na minutę przed końcem dwa do dwóch i w ostatniej akcji meczu praktycznie straciliśmy na dwa do trzech. No w tym turnieju też Siedlce były poza zasięgiem i niestety na turniej w Białymstoku pojechaliśmy bardzo mocno osłabieni ze względu na choroby, wyjazdy służbowe i kontuzje. Zabraliśmy trzech młodzieżowców, którzy mieli okazję sprawdzić się w zawodowym, można powiedzieć, bo niektórzy tam, mam podejrzenie, zawodnicy mają za sobą staż ligowy i to poważny ligowy, szczególnie jeden z Siedlec, było to widać, yy, przepraszam, z Mińska zawodnik. No generalnie powiem tak, nie ma przegranych w tej lidze. Fajnie, że to wszystko się jakoś zazębiło, zgodnie z terminarzem, harmonogramem się odbyły mecze. Cóż, wyciągnęliśmy wnioski z tego, jakieś doświadczenie, poznaliśmy kupę fajnych ludzi, bardzo znanych i, i no, takich w tym środowisku bardzo poważanych, więc myślę, że to tylko dobrze dla, dla giżyckiego hokeja zrobi. Nieważne jest miejsce. Jakiś pierwszy sezon uważam za udany.
No właśnie, ten pierwszy sezon wydawał się, że, że on będzie taki lekki, każdy będzie podchodził trochę ostrożnie do przeciwnika. No a na tafli nie zawsze jakoś tak grzecznie i spokojnie było. Piotr, kości trzeszczały podczas chyba każdego spotkania, nieważne czy w Giżycku, czy też tutaj, czy też na wyjazdach.
Oczywiście rywalizacja była niesamowita. Im częstsze wyjazdy, to to wszystko wchodzi, wchodzi w krew, wchodzi w to wszystko w życie, bardziej się skupiasz na tym, co robisz. Jednakże długo nie gramy. Długo, długo nie gramy. Ci nasi przeciwnicy grają po pięć, sześć, osiem lat. To jest nasz trzeci sezon, gdzie tak naprawdę zaczęliśmy grać tego sezonu. Ten sezon się kończy. Następny mamy już w myślach tak, żeby zacząć na ostro i myślę, że w tej ścisłej trójce znajdziemy się w następnym sezonie, w następnej lidze.
Czyli co, zgrania najbardziej zabrakło według ciebie?
Zgrania, zgrania. Zgranie było, jednakże sam czas, czas, który my ćwiczymy, nie dał nam zespolenia całego.
Janek, ty jesteś tutaj najmłodszy i ty w ogóle miałeś ciężką rolę w Białymstoku, bo, bo musiałeś zastępować seniorów, zadebiutowałeś w, w, w lidze z no, dużo starszymi zawodnikami. To, to jak oceniasz ten turniej w, w swoim wykonaniu? Była presja, trema?
E, oczywiście zawsze jest e, na początku presja. E, w ogóle inaczej sobie wyobrażałem to wszystko, jak wchodziłem na lód. Lecz gdy już było w trakcie meczu, czułem się podekscytowany tym, że w ogóle, w ogóle jestem na tym turnieju i wybrali mnie. Było naprawdę super i jestem zaskoczony tym, jak, jak amatorzy mogą sobie poradzić, poradzić no, w takich warunkach z tym właśnie, z tym sportem i cieszę się, że w ogóle takie coś jest.
Ale ty od niedawna trenujesz, bo od niedawna u nas jest w ogóle ta sekcja ho- hokejowa. To powiedz, jak, jak wyglądają wasze treningi na co dzień, bo, bo no macie tutaj do czynienia z prawdziwym fachowcem, Vladu Burilem, który prowadzi te, te treningi. No a ta wasza sekcja młodzieżowa też już powoli raczkuje, coraz więcej osób do niej przystępuje.
Oczywiście, jest bardzo fajnie, wszyscy jesteśmy zadowoleni, treningi nie są lekkie, bo wiadomo, z olimpijczykiem nie jest to jakoś na luzie, że tak powiem, ale mimo wszystko jest fajnie, cieszymy się, że możemy takiego kogoś w ogóle poznać, ponieważ rzadko zdarza się taka okazja, ale ogólnie jesteśmy z treningów bardzo zadowoleni.
Hokej fajna gra, można polecać.
Oczywiście, jest to moja ulubiona dziedzina sportu i jest to naprawdę emocjonalny sport.
Też bardzo męski, bardzo twardy. Nie, nie, nie bałeś się na tym turnieju w Białymstoku, że coś ci się może stać?
Oczywiście, to znaczy najbardziej się raczej moi rodzice bali. Nie chcieli mnie na początku puścić, lecz, lecz pokazałem im, że można.
Panie Wojtku, ten sezon już, już za nami. Są już pierwsze dyskusje, plany dotyczące kolejnej edycji ligi za rok w tym samym gronie, w ten sam sposób?
Pierwotny projekt zakładał siedem w ogóle zespołów, bo jeszcze Lublin, Elbląg, ktoś tam z Warszawy, Orły Warszawskie chciały jeszcze dołączyć. Myślę, że druga edycja będzie, ponieważ Białystok jako ten koordynator i założyciel tej ligi, tak można powiedzieć, no na pewno niezadowolony ze swojego miejsca. Będzie chciał udowodnić, że jednak pierwsze miejsce im się należało. Na pewno będą robić wszystko, żeby, żeby ta liga była. Ja też będę chłopaków namawiał, żeby jednak jeszcze raz ten ciężar ponieść. To zrzuciliśmy się po prostu na to zwyczajnie z własnymi prywatnymi pieniędzmi. I jakoś to, jakoś to wyszło, tak? Także myślę, że da się. A co do młodzieżowców, to muszę powiedzieć, że możemy być z nich naprawdę zadowoleni i dumni. Z początku widać było, że te nogi były trochę giętkie na tym lodzie, trochę strach był, ale jak zobaczyli, że nikt ich nie zamierza zabić, to na, nawet zaczęli grać sami ciałem, tak więc agresywnie. Powiem t- tak, że jak zaczęliśmy wieczorem za D H, to troszeczkę z rezerwą podchodzili. Natomiast jak kończyliśmy już mecz z Siedlcami, to na lodzie nie było widać różnicy, kto jest seniorem, kto jest juniorem. Po prostu można powiedzieć, że gryźli lód, o tak, <laughs> jak, jak to mówi się w piłkarskiej, piłkarskiej gwarze, gryzie się trawę. Naprawdę chłopaki dali siebie wszystko, ja jestem z nich naprawdę zadowolony. Na pewno przełamali w sobie jakąś barierę i nie będą się więcej obawiali konfrontacji z seniorami.
Zadowoleni mogą być też chyba kibice w Giżycku, bo, bo tych nie brakowało. Piotrek, mieliście wsparcie właściwie na, na każdym meczu. Na każdym meczu, meczu było głośno. Słychać to w ogóle na tafli, ten doping, bo, bo, bo szum jest Potężny mi się wydaje tam w środku, już grając na, na, na samej tafli. Gdzieś ten doping było słychać?
To jest tak, jeżeli gramy u siebie w Giżycku, doping jest naprawdę niesamowity i ten doping pomaga, pomaga, buduje. Tracimy bramki, mamy takich kibiców, którzy nas wspierają, chcą, chcą tego gola, chociaż mamy, jesteśmy naprawdę osłabieni, mamy straconych dużo bramek, oni dalej w nas wierzą, dalej wierzą w to, że wygramy i to nas buduje strasznie na lodzie. Te okrzyki, okrzyki, mamy dużo okrzyków. Kibice mają dużo okrzyków, mamy trąbki, no wszystko jest naprawdę no jak na no profesjonalizm, widzę w kibicach. Profesjonalizm, gorzej już z nami, ale następny rok, jeszcze z dwa latka i będzie pierwsze miejsce, to jest pewne. Ja już to wiem, z młodymi, seniorzy, juniorzy, wszyscy się złączymy, będzie gierka dobra. A na wyjazdach, na wyjazdach też kibice chcą z nami jechać, jednak nie zawsze, nie zawsze są takie możliwości, bo po prostu mamy tam przedział ilość, ilości ludzi w mhm. autobusie. W każde miejsce zapełnimy, nawet miejsca siedzące, na kolanach, wszystko, aby kibice jechali. Kibice, ważna rzecz na meczu, na turniejach.
Tak więc zapraszamy kibiców na kolejne zmagania ligowe. Trzymamy kciuki za naszych Mastersów. Liczymy na to, że, że będzie poprawa tego miejsca, chociaż jak na debiut myślę, że wszyscy tutaj zgodnie przyznamy, że jak najbardziej udany. I hokeiści zadowoleni, i kibice.
Wygraliśmy z, z, ze zwycięzcą, tak? Wygraliśmy pięć do trzech u siebie z Siedlcami. No to o czym świadczy.
I ten wynik warto mieć w pamięci i tym się motywować na, na kolejny sezon. Dziękuję bardzo za wizytę, za rozmowę.
Dziękuję również.
Janek Konstantynowicz, Piotr Kozioł, Wojciech Iwaszkiewicz.
Dziękuję.
Dziękuję.